Hejka, widzowie. No jak widzicie, part 2 robię. No chciałbym, obym powiedziałam. Bycia oby. Dobra. Więc co? No dobra, to się zmieszamy. Mamy. Dobra, widzowie, to w takim razie idziemy. Ej, to było niebo? To było przerywka? Nie. Ej, czemu ja idę na górę? Ale śmiesznie ja chodzę. No wejdź tu na górę. Widzowie, nie zrobimy part 3, bo ja myślę, że dzisiaj. Ej, co to jest? Dobra. Ej, nie mogę. Za jeden puchar. Ej, co to jest? Nie. No halo, ja muszę się wspiąć tam jeszcze raz. No nareszcie. Squid Game. Dobra, pójdę na czerwony. Szklany most. Nie! Nie udało się. Dobra, a można tu? Ej! Mogę tu iść. Nie pomyśleli, że ja mogę tu. Nie, pomyśleli jednak. Już wiem, już wiem, już wiem. Już wiem. Najpierw tu. Później będzie tu. Dobra. Później będzie tu. Dobra. Ostatnie będzie tu. Nie, ale myślałam, że tak będzie. Dobra. Tu, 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 tu i tu. Dobrze. Wow, prawie zginąłem. Ej, ja nie mam skurczu. Czemu ciągle są te skurcze? Naprawiam nowy postać. A, dostałem jakiegoś SMS-a. No. Dobra. Wii.
Dobra. Albo tu. Dobra, pójdę tu, tu, tu. I teraz tu. Ui, ui. Ej, jakoś przechodziłem chyba. Jest nieskończone obby chyba. Nie, tego nie przechodziłem. Ui! Ej, diaksy! Kopać diaksy! Daj mi to, daj mi to. Nie chcę iść do Netheru. Daj mi to. Kopać diaksy. Złoto, daj mi to. Ja chcę kopać złoto. Nie mogę kopać. Dobra, idę do Netheru. A, wiadomość mi przysłał ktoś. Nie wiem kto. O, z gościem się spotkałem. Co ja mam tu? O. No gość mi z... Mam cię na oku. O-o. Ej. A to nie jest. Ej, to nie jest niebo. Ej, to też nie jest. Ej, ej, e, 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 mm, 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 mm. Jaka piosenka. Ale, ale też ja mam. Ale, ale, ale jak dalej. Kojarzycie Ale, ale 2? Napiszcie w komentarzu. Jak tak, to napiszcie w komentarzu. Dajcie lajka. No i tyle. A jak nie, to nie dajcie. Ej, jak mi się to uda bez zginięcia, to w tym momencie zostawiacie subskrypcję. Dobra. To zostawiacie subskrypcję, no. Udało mi się bez żadnego. No, zostawiacie subskrypcję. Dobra. Ja nie mam skurczu. Znowu przechodzę bez skurczu. I ui, jak na basenie. Uhu. A. Ale to się już nie liczy. Dobra, to w tym momencie zostawiacie subskrypcję z dzwoneczkiem.
Uj. Co to znaczy? A, już nie. Dobra, dobra, dobra. Jem cukierka, co? Trzymał film i poszedł sobie po cukierka. O, TNT. Odpalaliście kiedyś TNT? No, dajcie znać pod innym filmem. Ja wam wkleję serduszko. Mam już dużo subskrypcji. W ogóle kiedyś zagram grę Wojana. Znacie grę Wojana? Grajcie w nią właśnie, jak zobaczycie mnie, to zagramy razem, co? Wymienimy się petami. Jeden gość mnie oszukał, ale miał trzy takie same mocniejsze, trzy takie same, słabsze. No, miałem takiego samego. Dałem wszystkich petów, a on mi dał tylko trzy swoje. Więc się nie opłacało, prawda? Lubię tą muzę. Dobra. Elo. Nie, nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Jak teraz tam dotarnę bez upadku, bez, że będę tam żył, to macie zostawić Julix myślnik Roblox subskrypcję. Fajnie by było, jakby ona miała. No. Fajnie by było. Za chwilę przejdzie to, widzowie, i zostawiacie w tym momencie subskrypcję dla Julix myślnik Roblox. Jej. Nawet ja tańczę tu. Dobra. O, mogę sobie dopiero teraz.
No ciekawe, co sobie ubranie same są. O, okulary. To fajnie. Nie wiem, po co mi ona. I dobra. Zero robuxów. Nie chcę. Nie chcę i tak. Widzowie. A gdzie one są? Pośpiesz. Ręka. Dobra, w następnym odcinku właśnie będziemy przeszkadzać ludziom. To pa!